Dzień dobry, to ja, Carmel, a ze mną jest pewnie jakaś osoba, ale nie wiem, czy będziecie ją... Tak, słyszeliście ją pewnie. <laughs> Tak, jest 3:00 w nocy i będziemy grać w FNAFa. Oczywiście tego Robloxowego, choć ja i tak będę srać w gacie. Chcę jeszcze powiedzieć, że nie mam kamerki, ale kiedy bym
Dobrze ci tak za budzenie mnie.
sama kazałaś mi ciebie obudzić. Dobra, powiem tak, że jestem w całkowitej ciemności i w pokoju mam ozdobę świąteczną, która przypomina mi jakiegoś animatronika Bonniego, bo króliczek to jest. Mogę też mówić szeptem, bo nie chcę nikogo obudzić i mogę ziewać też. Dobrze. Więc FNAF 2, znaczy FNAF 1, druga noc.
To dobranoc.
Franko. Tak w nocy. Dobra. A włączę dźwięki jeszcze wam. Tam cicho. <gasps> Za głośno Robloxa.
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Tak, tak. Tak, tak, panie Scotcie.
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Nikt coś się ruszyło? Nie, okej.
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Będziecie mieli rozmowę, nie wyłączę wam tym razem. Będzie więcej pracy.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Nikt się nie rusza.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? I also want to emphasize the importance of using your door lights. There are blind spots in your camera views, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Bo nie się ruszył.
So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light.
Chica się ruszyła.
You might only have a few seconds to react. Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
A w którego FNAF ty tam sobie grasz?
A character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Nie wiem czemu kolką, ale ciebie nie słyszę. Kamerka, Chica, posz, gdzie Chica jesteś?
I guess he doesn't like being watched.
Którego FNAFa ty se tam grasz, pytam
I don't know.
FNAF
się.
Anyway, I'm sure you have everything under control.
1. Bonnie jest blisko, Freddy się jeszcze nie rusza, Freddy się rusza tylko trzeciej w nocy, pamiętam.
Talk to you soon.
Powiem tak, że się doedukowałem w FNAFie. W postaci po prostu obejrzałem normalnego FNAFa i się nie bałem.
Sorka.
Na zdrowie.
I Bonnie drzwi zamknąć. Chica tu, nie, Foxy, Polipka.
Jak ci mogę tym trochę pomóc, to najlepiej jak sobie ustawisz kamery tam, gdzie jest Foxy i tylko co jakiś czas będziesz sprawdzał kamery, a jak chcesz zobaczyć, czy są jakieś animatroniki, to po prostu tym białym przyciskiem tam przy drzwiach zapal sobie światło.
Mhm. O Boże! Jumpscare wyskoczył Bonniego mi. Kurczę! Jestem beznadziejny w tego FNAFa. Słyszałam coś, się ruszyło. Ktoś tupał swoimi stópkami. W sumie tak wpadłem teraz pomysł, że sensownie byłoby to, kiedy bym ci ekran udostępnił przez Discorda. Druga AM i 81% jest. Jest dobrze. Polipka. Foxy! Nie patrzcie tak na mnie. Wiem, że jest za darmo Infinite ten jest do, można sobie pobrać za darmo UCN-a. Przez to też Cholipka! Foxy jest już ruchem przed wybiegnięciem. Boję się, bo nie widzę kompletnie Chiki. Cholipka! On.
Gdy głowa jest dobra i
Ale kiedy Chica jest w oknie, to mam zamykać drzwi? Foxy biegnie, zabierze mi prąd. Jest ktoś blisko? Nie, nie, nie. Gdzie on? Chica jest na siódmej, Bonnie na pierwszej. Okej, dobra. Czwarta, przejdę. Czwarta noc 43%. Chyba że nagle mi Foxy wybiegnie, a ja tego nie zauważę. Ja ani tego nie usłyszę. Niby wiem, że to jest ten Robloxowy FNAF i zbyt bardzo go się mam nie bać. Może nie podejmujmy już tego, jak ja bardzo sram gacie. Już się boję, jakie ty przeróbki ze mną zrobisz na tym filmie.
O, dobry pomysł, nawet ci nie się
Szósta!
Żebyś wiedział, dlaczego tam chcę co z tobą zrobić.
You can relax now. Okej, mogę. Dobrze. FNAF 1, noc trzecia. Spróbujemy jeszcze tym przejść odcinku. Trzecia. Wiem, że teraz wejdzie Freddy. Dopóki się nie zrage'uję na pierwszym FNAFie, to będę w niego na razie grał.
Hello, hello.
To jakbyś tam chciał, to już ci na czacie napisałem pierwszy pomysł, co chcę z tobą zrobić.
Hey, you're doing great. Most people don't last this long. I mean, they usually move on to other things by now.
Bonnie
I'm not implying that they died. That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time. Things start getting real tonight. Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead.
I jak ci się podoba ten jakże zacny pomysł?
You know, go limp.
Nie mam pojęcia, bo boję się.
Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they
A teraz jest radyjko,
Teraz wiem,
might try to
więc ciebie słabo słyszę.
zostawiam już smile.
stuff a metal skeleton into you.
Poczekaj, powiem ci, kiedy możesz tak normalnie mówić.
I wonder how that would work.
Bo...
Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught.
Foxy!
Okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Dobrze, możesz już spokojnie mówić. Pan Radyjko przestał gadać. Coś się ruszyło. Już usłyszałem. Prawdopodobnie to był Bonnie. Kiedy jest takie taki śmiech, to robi ten śmiech.
To Freddy zmienił swoją pozycję.
Dobra. Papa Bonnie. A jaka jest ogólnie taktyka na Frediego, na pana naszego miśka?
Kiedy tylko wchodzisz na kamery, a wiesz, że stoi ci pod drzwiami, kiedy tylko wchodzisz na kamery, musisz mieć drzwi zamknięte, z tego co pamiętam. Przynajmniej tak było w tym normalnym FNAFie.
Okej, i muszę uważać, bo Bonnie może mi wyskoczyć. 4:54. Pan Lisiasty też się rusza. Chica przeszła. Gdzie Chica? Chica stoi mi pod drzwiami? Tak. Pozytywka, Freddy jest w kuchni. Polipka wybiegł. Widzieliście tam, jak wybiegł? Piąta jest.
Freddy wyszedł z... Gdzie Freddy jesteś? Gdzie Freddy jest? W kuchni? Pozytywka. Jest! Szósta! To pierwszym razem szósta, uff. Zrobiliśmy dwie noce dzisiaj. Ja jestem ostatnio zadowolony. <laughs> Dobrze, więc komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia. Cześć.